Dzień dobry, mam na imię Katarzyna. Pracuję w Contact Center PZU. Pokażę Ci, jak szybko i komfortowo zlikwidować szkodę. Wystarczy kilka minut i dostęp do internetu. Zgłosić możesz każdą szkodę. Od stłuczki samochodowej po złamaną rękę. Zobacz, jakie to proste. Przygotuj tablet lub komputer. Wejdź na pzu.pl i zgłoś szkodę w kilka minut. Tutaj znajdziesz odpowiedni formularz. Wypełnij go i załącz wymagane dokumenty. Im szybciej je dostarczysz, tym szybciej podejmiemy decyzję. Proste, prawda? Po zgłoszeniu możesz sprawdzać jego status. Wystarczy, że zalogujesz się do serwisu e-szkoda. Informacje o tym, jak to zrobić, wyślemy na Twój adres mailowy. W serwisie znajdziesz szczegóły zgłoszenia, załączysz dokumenty, a także skontaktujesz się z nami. Cieszę się, że mogłam Ci pomóc.